Cześć! Stoisz przed wyborem założenia własnej działalności gospodarczej i zastanawiasz się, która forma opodatkowania będzie dla Ciebie najlepsza? Zapraszam do odsłuchania filmu, w którym przedstawię Ci podstawowe zalety i wady każdej z form opodatkowania jednoosobowej działalności gospodarczej. Obecnie przedsiębiorca może korzystać z jednej z czterech dopuszczalnych form opodatkowania jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli po pierwsze z zasad ogólnych, inaczej skala podatkowa, po drugie z podatku liniowego, po trzecie z ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych i po czwarte z karty podatkowej. Od razu należy jednak zaznaczyć, że w związku z wprowadzeniem Polskiego Ładu nowi przedsiębiorcy lub przedsiębiorcy, którzy chcieliby zmienić obecną formę opodatkowania, nie mogą skorzystać z ostatniej z przedstawionych form, czyli z karty podatkowej. Nowy przedsiębiorca ma zatem możliwość skorzystania wyłącznie z zasad ogólnych, podatku liniowego oraz ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych. Czym się jednak charakteryzują te formy? Zacznijmy od zasad ogólnych. Skala podatkowa jest obecnie najpopularniejszą formą rozliczenia. Aby skorzystać z tej formy, nie trzeba spełniać żadnych dodatkowych wymogów, co oznacza, że jest ona dostępna dla każdego przedsiębiorcy. Czym charakteryzuje się skala podatkowa? Po pierwsze, podatnicy wybierając tę formę korzystają z kwoty wolnej od podatku, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wynosi aż trzydzieści tysięcy złotych. Po drugie, opodatkowanie na zasadach ogólnych wiąże się z możliwością korzystania z ulg i zwolnień przewidzianych w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych. Po trzecie, podstawą opodatkowania skali podatkowej jest dochód, czyli przychód po odjęciu kosztów uzyskania przychodu. Stawki podatku są różnorodne, zależne od osiągniętego dochodu. Do stu dwudziestu tysięcy podatnik obowiązany jest uiścić dwanaście procent podatku, zaś powyżej tego progu stawka podatku wynosi już trzydzieści dwa procent. Co również istotne, wybierając tę formę opodatkowania, podatnik ma możliwość wspólnego rozliczenia z małżonkiem. Kolejną formą opodatkowania, z której mogą skorzystać przedsiębiorcy, jest podatek liniowy. Charakteryzuje się przede wszystkim jedną stałą stawką podatku, która jest niezależna od wysokości osiągniętego dochodu. Stawka ta wynosi dziewiętnaście procent. Podstawą opodatkowania, podobnie jak w skali podatkowej, jest dochód, co oznacza, że możliwe jest odliczenie od przychodu kosztów jego uzyskania. Wybierając tę formę opodatkowania, przedsiębiorca nie ma jednak możliwości skorzystania z kwoty wolnej od podatku, a także z innych ulg i zwolnień, które są przewidziane dla podatników opodatkowanych skalą podatkową.
Mniej popularną wśród przedsiębiorców formą opodatkowania jest ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Regulacje dotyczące tej formy znajdują się w ustawie o zryczałtowanym podatku dochodowym od niektórych przychodów osiąganych przez osoby fizyczne. W odróżnieniu od zasad ogólnych i podatku liniowego, ryczałtowcy płacą podatek od przychodu, a nie od dochodu. Przy tej formie opodatkowania nie ma zatem możliwości odliczania kosztów uzyskania przychodu. Dodatkowo stawki podatku zryczałtowanego są zależne od rodzaju prowadzonej działalności i wynoszą od dwóch do siedemnastu procent. Ryczałtowcy nie mają również możliwości skorzystania z kwoty wolnej od podatku i innych ulg i zwolnień. Jednakże ta forma wiąże się z prowadzeniem uproszczonej księgowości, w tym niższymi kosztami księgowości. Karta podatkowa stanowi najprostszą formę opodatkowania. Obecnie nowi przedsiębiorcy nie mają możliwości wybrania tej formy, co zostało wprowadzone wraz z Polskim Ładem. Przedsiębiorcy opodatkowani kartą podatkową płacą kwotę podatku ustaloną przez naczelnika Urzędu Skarbowego na początku roku podatkowego, uwzględniając rodzaj i wielkość prowadzonej działalności. Dodatkowo przy karcie podatkowej przedsiębiorcy mogą prowadzić uproszczoną księgowość. Karta podatkowa jest jednak obwarowana wieloma warunkami, między innymi dotyczącymi zatrudniania pracowników.
Podsumowując, odpowiednia forma opodatkowania zależna jest między innymi od tego, jakie są przewidywane koszty, jakie są przewidywane przychody oraz jaki rodzaj działalności będziesz prowadzić. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. W następnych odcinkach opowiem więcej na temat konkretnych form opodatkowania, więc zapraszam do subskrypcji kanału.